Hej, cześć, siemanko, z tej strony Beta i mamy nowy update do plecaczków. Piggy Piniata zostało zwiększone zniszczenie, jeśli no, zniszczenie tego value. Slime Tide został zmniejszony yy, no czas, cooldown, o, Goblin Killing. Shield Armor, ale tam w skrócie zobaczymy, nie ma co. Jak coś, to możecie po prostu sobie zapauzować. O, Fruit amulet tańszy. Dla mnie zajebiste. <laughs> Często w sumie z tego używam. A w sensie... A, block armor, dobra. Moon armor, coś jest ciekawego czy nie? Chyba nic takiego bym powiedział. Lecimy typowo randomowo. Rangerka. Hmm. Się okej. Ale pytanie, na co chcemy lecieć? Bo tu dosłownie nie mam pomysłu, co nie? Hmm. Łopatę zróbmy podstawowo. Chodź tu. Od razu bym pod to poleciał. Roll. Nie ma nic takiego, lecimy. Może spróbujemy zagrać na kamienie. Ale chwila, to dajmy i to. Stone. dziewięćdziesiąt, bla bla bla. A jest coś typowo na stone'a, czy nie? Jedynie chyba ten stone golem. Próbujemy? Możemy spróbować szczerze po prostu. Uch, czemu on ma ten funny paka? Nie rozumiem tego. On jeszcze chyba przegramy, o nie. No. Na luzie mogliśmy to wygrać. Hmm. Piggy Bank, Piggy Banka na pewno kupimy. To bym sobie wziął, rolną kamień. I sztylet bierzemy, czy nie? Możemy wziąć, może coś się znajdzie na, na niego. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, kurde. Musimy mieć ten damage. Ale w sumie mam pomysł. Zróbmy tak, tak i tak. Nawet nie mam gdzie to dać, ale okej. No, bym to połączył. Dobra, weźmy na razie to stąd. Kamień kupmy, żeby był. Niech to się szybciej odpala. Rolnijmy sloty. Chyba lecimy. Kupmy spajka. Jeden spike musi zawsze być. Ojej. Ale raczej wygramy. Ładnie.
Hmm. Chyba jednak pójdziemy na coś innego. Nie, Stonet. Hmm. Próbujemy? Ja bym spróbował szczerze. Jakoś e, chcę, chcę w końcu zagrać tym. Dajmy to od razu tak. Nie mam nic takiego. To nie ma znaczenia gdzie jest. Healing herby bym wziął. Roll. To i to bym kupił. Żeby było, bo to chyba się... Nie wiem, nie wiem czy to się liczy jako stone. Ciężko mi powiedzieć aktualnie. Kurde, musimy kupić tą torbę na kamień jak najszybciej. To jest pewne. Dobra. Za jedynkę czemu nie? Marchewkę możemy mieć. Niech to się połączy. Niech na łopacie to będzie. Chcemy. Raczej jednak nie, szczerze. Hmm. My debuffów niby, żeby było po prostu w plecaku jakieś. Dajmy rola. Pani paka można kupić. Przyspieszymy raczej sztylet, mi się wydaje. O kurde. Mocno go się... Nie, myślałem, że mocno się przyspieszył. Ale może... Średnio wyjść, no. Ta żaba. Hmm. Co daje? On hit, fatigue. Dobra, weźmy to. Mogę gdzie chcę dać w sumie? Weźmy, zaryzykujmy z tej łopaty. Moim zdaniem będzie bardziej opłacalne. Ja bym to dał tak. Kurde, teraz jakby to dać. Nie, no aż tak nie chcę chyba. Dobra, później sztylet. Zaufajmy sztyletowi, może tak. Co wy na to? Hmm. To możemy dać tak. Banana tej sobie włożymy. Ja bym to dał tak na razie. Połączmy to, żeby było. No chyba tak lecimy. Chcemy. Ja bym kupił szczerze tak ogólnie. Dawaj, dawaj, dawaj. No to... Mamy te kryształy, no. Mhm. Dobra, te kryształy muszą być. Jeszcze sprzedałbym na razie. No, nie ma co. Sloty, sloty. O, dobra, to na pewno sloty. Ładnie, czy to ma sens, żeby było w środku? Kurde, tą łopatę jakoś. Ja mam pomysł, może zróbmy tak, zamieńmy to na pewno.
Mhm. Mogę to wziąć? Mogę. Kurde. Ale znowu tutaj się bawić. Dobra, zróbmy tak to. Hmm. Czyli to musimy dać wyżej. Ten plecak. Ok. Niech będzie. To można dać. To nawet nie ma znaczenia, gdzie będzie. Tu, to, to i to. To możemy dać tak. Dajmy to na dół. Piggy banka. Rolnijmy. To bym wziął szczerze. I sloty. A, gdzie je zasejwował. Ja powinno być to git. Dobra, dawaj, zobaczmy, zobaczmy, jak to pójdzie. Hmm. A to nie powinno się od razu odpalać, czy jak? Hmm. W sumie? O kurde, od te, tego się jeszcze... Myślałem o tym, co pójdziemy pod to. Chyba hunterkę jakoś, czy... Bo to nie jest... Nie, to jest pet. Dobra, to idziemy jednak pod pety. Dobra, to pójdźmy. To bym poszedł jak najszybciej. Ale w sumie dobra, to możemy zostawić. Drugi na pewno. Blueberry, żeby było jedno. Mm, nie będzie. Lecimy po prostu. Tego nie dam rady nigdzie schować. No, lećmy. Brakuje nam mega slotów. Mega smutne. Dawaj, dawaj, dawaj. A, gościu też to ma. <laughs> Ale mamy jeden kryształ. To raczej nas mega, mega chroni. To się tylko z tym, więc... Hmm. Mega spoko. Czy to mamy sens? Chwilę, mogę? siedem sekund. Czy to ma być po prostu na jedzeniu? Szczerze? Dajmy to tak na razie po prostu. No, nie ma co. Ja bym to szczerze wywalił. Kurde, bym tu jakoś inaczej dał. Ja bym tu jakoś połączył, ale nie mam jak. Więc na razie niech to tak będzie. Kupił to. Nie, nie chcę. Hmm. Nie. Czy dodaję? Hmm.
Tak średnio bym powiedział, że z, z tym petem. To bym tutaj włożył na pewno sloty, żeby... Tutaj możemy i wtedy byśmy mogli dać to na trzy. No, spoko moim zdaniem się wydaje. No to szczerze. Bym to zrobił tak i tak. No i mamy trzy. No i leci. Chwileczkę, dam radę. Włóżmy to po prostu na razie tutaj. I lecimy. E, zobaczmy, jak to ogólnie wyjdzie. Cool Badge, Marksman, Woman, no. Jeden ciul. Dobre. Mm, tak średnio poszło, bym powiedział. Szczerze, lubię to. No pewnie, że stylujemy. Tak średnio sloty. Kurde, bym to jakoś umieścił, ale... Mam pomysł, weźmy to. To dajmy tak. Możemy dać do góry. Tutaj raczej to zmieścimy na luzie. No i dobra. To na pewno tutaj. To. Tutaj możemy łopatę dać. W sumie bym to wymienił tą łopatę. Hmm. Pytanie tylko, co chcemy. No ale my nie mamy regenu takiego typowo, tylko mamy te healing herby. Hmm, że wymienił to na to. <clears throat> Zobaczmy, jak to pójdzie teraz. Łączymy by się, żeby się odpalało? Możemy, szczerze. Niech to będzie na tym. Tutaj jedzenie. Jeden, dwa. To może być poza. Kurde, nie damy rady jakoś tego, co nie? No ciężko by było. Hmm. Średnio bym powiedział. To nie ma znaczenia, gdzie damy. Kurde, w sumie to musiałbym połączyć. Nie chcemy to łączyć, niech to się szybciej odpala po prostu. Kurde, nie to, tylko to chciałem. To nie chcę. Nie, w sumie to można yy, walić na razie, bo i tak nie mamy żadnego. To na pewno zostawiamy. Tu to. To jest Dark Saber? Robimy, śmiało. Chyba nawet zmieścimy większość. I to chyba, co nie? No, to by było na tyle. Hmm. Potka za trójkę. czterdzieści pięć. Bym wziął, szczerze śmiało. Mam jeszcze tutaj u góry ten pasek na y, potki, więc tym bardziej. Na Double Axa gramy. Mega spoko poszło. Mega. Dark Saber. Teraz many używam, dobra. Mana, mana, mana. Chcemy to od razu? W sumie czemu to zrobiłem? Yy, mamy tutaj drugi od razu. Healing Herby. Hmm, tak średnio bym powiedział. Kurde, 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 nie, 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 nie. Ja chciałem tam to kupić. Że ch- chciałem. Dopiero jak to skipnąłem, yy, zobaczyłem to. <laughs> Takie unlucky mega. Dobra, lećmy. Ciekawe jak pójdzie, szczerze. Teraz tam inna brakuje. Ale w sumie styl... mam wiewiórkę, która styluje manę z większości przeciwników. Bo raczej większość będzie regenerować. Daję. Mega spoko mi się wydaje. Tutaj na manę możemy dać. Chcemy raczej... No to po prostu. Rolną to na pewno weźmiemy. A to potrzeba czterech, to można zostawić. Zostawić, no. Tak, no i tak pójdźmy po prostu. To, kurde, to też można kupić. I zobaczmy, jak to pójdzie. Tylko więcej kamieni byśmy potrzebowali, szczerze. Ale co się dzieje? Kurde. Dopiero teraz... Nie, poczekaj, co się stało? Nie, co się stało? To nam tyle zdało. Double Axe. trzynaście D P S-u. A my ile mieliśmy? osiem jeden, trzy siedem. Totalny. Delikatna różnica, ale kurde no, słabo by nam poszło. Tak średnio bym powiedział. Mogło być lepiej. No kurde. Ale dziękuję wam za oglądanie. Wyszło tak średnio. Ogólnie myślałem nad nową serią z jakiejś innej gry, proszę, bo e, naprzemiennie, że nowa Drift, plecaczki, jakaś inna gra, żeby trochę urozmaicić to. Dziękuję wam za oglądanie, za oglądanie i bye.